Niech będzie błogosławiona Przenajświętsza Maryja. Witajcie, moi drodzy, na wieczornej modlitwie. Rozpocznijmy ją krótką sentencją. Maryja nie zatrzymuje dla siebie miłości, prowadzi nią prosto do Boga. A teraz módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Najczystsza, wędruję dziś do Ciebie ścieżką serca. Chcę przylgnąć do Twojego spojrzenia, wsłuchać się w ciszę Twojej obecności. Nie przynoszę nic prócz pragnienia kochać Ciebie bardziej i przez Ciebie kochać Boga pełniej. Maryjo, droga miłości i pokory, ucisz moje serce, aby słyszało szept ducha. Prowadź mnie przez codzienność jak matka, cierpliwie, łagodnie, ucząc miłości, która nie szuka siebie. Pomóż mi kochać tak jak Ty, w milczeniu, w służbie, w zawierzeniu do końca. Ucz mnie patrzeć czystym spojrzeniem, przyjmować z pokorą, oddawać bez lęku. Niech Twoja obecność będzie dla mnie drogą, drogą, która zawsze prowadzi do Jezusa. Proszę, uchwyć moją dłoń w chwilach zwątpienia i przypominaj mi, że jestem dzieckiem Bożej miłości. Maryjo umiłowana, córko Ojca, Matko Syna, oblubienico Ducha, przyjmij moje serce na drogę światła. Z Tobą chcę iść bezpiecznie przez miłość, przez ciszę, przez zaufanie, aż zaprowadzisz mnie do domu, gdzie czeka Bóg. Amen. Podziękujmy teraz Maryi. Dziękujemy Ci, Maryjo, za tę świętą chwilę spotkania, za Twoją cichą obecność, która koi i umacnia, za to, że prowadziłaś nasze serca drogą miłości ku Jezusowi. A ja dziękuję również za tych, którzy modlili się razem ze mną, za każde serce, które dziś zaufało i otworzyło się na światło. Błogosławionego wieczoru z Maryją w sercu.